Rozgrywki klubowe we Francji w ostatnich latach stoją pod znakiem ogromnej dominacji stołecznego PSG, w dużej mierze za sprawą pieniędzy, które w klub zainwestował katarski miliarder Nasser Al-Khelaifi. Odkąd w maju 2011 roku przejął on stery Paryżan, klub zdobył 8 tytułów mistrzowskich, wielokrotnie rozstrzygając losy rozgrywek na długo przed ostatnią kolejką sezonu. Pomimo absolutnie gigantycznej przewagi finansowej, dwukrotnie w 2017 oraz 2021 roku PSG musiało uznać wyższość ligowych rywali, odpowiednio AS Monaco oraz Lille. Już na kilka lat przed erą katarskich petrodolarów Liga Francuska była świadkiem podobnej dominacji, kiedy to w latach 2002-2008 aż 7 tytułów mistrza kraju z rzędu świętował Olympique Lyon. Legendarna drużyna, o której sile stanowiła mieszanka francuskich talentów, jak chociażby Hatem Ben Arfa czy Karim Benzema, zawodników z Czarnego Lądu, wśród których jednym z ciekawszych nazwisk był wówczas rozpoczynający dopiero swoją ogromną karierę w Europie Michael Essien, a także liczna brazylijska kolonia, z której najlepiej zapamiętaliśmy artystę w dziedzinie stałych fragmentów gry, Juninho Pernambucano. Co ciekawe, tytuły, o których mowa, to do dziś jedyne mistrzostwa, jakie w swej historii zdobył Lyon. Klub, zarządzany nieprzerwanie od 1987 roku przez prezesa Jean-Michel Aulasa, od lat nie jest w stanie nawiązać do legendarnych wyczynów z początku XXI wieku. Gdy w 2020 roku udało im się dotrzeć do półfinału pandemicznej edycji Champions League, fani mieli nadzieję na przebudzenie śpiącego giganta. Te jednak błyskawicznie zweryfikował sezon ubiegły, kiedy to Lyon zajął dopiero 8. miejsce w Ligę, co było najgorszym wynikiem klubu od sezonu 95-96, a także oznaczało, iż w obecnym sezonie olimpijczycy nie będą grać w europejskich pucharach. To stwarza nam idealną okazję, aby podjąć rękawice i spróbować odbudować zespół ze stolicy Rodanu, stawić czoła PSG na krajowym podwórku, a także nawiązać do czasów, kiedy Lyon był liczącą się siłą w Lidze Mistrzów. Trenerem Lyonu na początku bieżącego sezonu był Holender Peter Bosz. Gdy nagrywałem ten materiał, planowałem wspomnieć tutaj o jego słabych wynikach i potencjalnym widmie zwolnienia, jednak w chwili, kiedy ten film już montuję, Bosz został właśnie zwolniony, a jego miejsce zajął Laurent Blanc. W naszej karierze za sterami olimpijczyków od początku rozgrywek zasiądzie jednak zwolniony wcześniej z Wolverhampton Bruno Lage, portugalski trener, który w swoim CV oprócz Wilków może jeszcze pochwalić się prowadzeniem Benfiki Lizbona. W tej serii postaram się prowadzić losy Lyonu oraz portugalskiego szkoleniowca w maksymalnie realistyczny sposób z jednym założeniem związanym stricte z samą FIFA. Postaram się sprowadzać tylko zawodników, którzy mają w grze odwzorowane prawdziwe twarze. Niestety w dużej mierze ogranicza to możliwość pozyskiwania młodych talentów, w szczególności ze szkółki, z czego Lyon przecież słynie, ale sztucznie generowane twarze w mojej ocenie psują immersję i wiarygodność serii. Przyjmijmy zatem, iż z uwagi na rozczarowujące wyniki w ostatnich latach Lyon, chcąc wrócić na szczyt, postanowił stawiać na nieco bardziej sprawdzonych zawodników. Ja jestem TheRaq i zapraszam Was na nową serię na moim kanale.
W ramach turnieju przedsezonowego Bruno Lage spotka się m.in. z dobrze znanymi mu zespołami z Portugalii, jak Sporting, Porto czy Braga, a także m.in. Newcastle czy Brighton. Bardzo istotne dla pracy szkoleniowca jest oczywiście zapewnienie odpowiedniego zaufania ze strony zarządu. Ten z kolei za najistotniejsze kwestie stawia m.in. rozwój młodzieży, który z uwagi na przyczyny, o których wspomniałem już we wstępie, będzie u nas nieco utrudniony, ale może to spowoduje, że ta kariera będzie dla nas nieco większym wyzwaniem. Chodzi mi oczywiście o fakt, że zawodnicy ze szkółki raczej będą poza kręgiem zainteresowań portugalskiego szkoleniowca z uwagi na to, że większość z nich nie posiada realistycznie odwzorowanych twarzy w grze. Przechodząc z kolei do kadry zespołu, widzimy tutaj kilka znajomych nazwisk, jak chociażby Anthony Lopes, który od początku kariery związany jest z Lyonem, Nicola Tagliafico, nowy transfer drużyny ze stolicy Rodanu, który przed sezonem zasilił szeregi olimpijczyków, przechodząc z Ajaxu Amsterdam, Jerome Boateng, bardzo doświadczony niemiecki stoper, były zawodnik m.in. Bayernu Monachium czy HSV. W pomocy kilku młodych, bardzo perspektywicznych graczy, jak chociażby Maxence Caqueret, jak Jeff René Adelaide, który jest jednym z moich faworytów z uwagi na to, że w poprzednich FIFach często korzystałem z jego usług w różnego rodzaju karierach. Jest także Corentin Tolisso, obok Boatenga, drugi z byłych zawodników Bayernu Monachium, czy chociażby jedna z większych gwiazd Houssem Aouar, bardzo perspektywiczny zawodnik, którym interesowało się przed sezonem m.in. Nottingham Forest, no ale ostatecznie postanowił jednak pozostać w Lyonie na kolejny sezon. Z przodu wśród odpowiedzialnych za zdobywanie bramek mamy m.in. Karla Toko Ekambiego, kameruńskiego lewego skrzydłowego, Moussę Dembele, zawodnika, który swego czasu zapowiadał się na jeden z większych talentów w Europie. No niestety ta kariera nieco wyhamowała, ale wciąż ma dopiero 25 lat, a więc szansa na to, że się rozwinie, jest wciąż bardzo duża. No i największe nazwisko w ekipie Alexandre LACAZETTE, 31-letni snajper, który przed sezonem zasilił barwy Lyonu, przechodząc z Arsenalu. Bruno Lage otrzymuje do dyspozycji budżet transferowy w wysokości 53 milionów euro i nie czekając zbyt długo przechodzi do ofensywy transferowej, a pierwszym wzmocnieniem klubu z Lyonu zostaje Kevin Danso, austriacki stoper, zamienia RC Lens na klub Olympique Lyon. Kwota transferu wyniosła 8 milionów 700 tysięcy euro, a więc myślę, że jak na realia Ligi Francuskiej jest to dosyć spory transfer. Zawodnik młody, silny, dobrze zbudowany, przy tym bardzo szybki. Widzimy, że podpisał kontrakt z pensją na poziomie 27 tysięcy euro, no i myślę, że z miejsca będzie mógł wskoczyć do pierwszego składu. Kolejna pozycja, która według Bruno Lage'a wymagała natychmiastowych wzmocnień, było prawe skrzydło i tutaj wybór padł na Rubena Vargasa, 23-letniego Szwajcara grającego w FC Augsburg w Bundeslidze. No będzie to swego rodzaju naturalny następca Xherdana Shaqiriego, który kilka lat temu reprezentował barwy olimpijczyków. No a na naszych ekranach już Ruben Vargas prezentujący dumnie koszulkę Olympiku Lyon, transfer z Augsburga za równo 10 milionów euro. Miejmy nadzieję, że będzie to solidne, solidne wzmocnienie francuskiej ekipy.
Podstawowym ustawieniem Lyonu jest 4-3-3 z ofensywnie grającymi skrzydłowymi dostarczającymi piłki do środkowego napastnika, a zatem szybki Vargas powinien idealnie sprawdzić się w tej formacji. Przechodząc do turnieju przedsezonowego, pierwszym rywalem Lyonu było Newcastle United, które udało nam się pokonać 2-0 po bramkach jednego z juniorów, a także golu Toko Ekambiego w 56 minucie, a zatem debiut Bruno Lage'a wymarzony. W następnym meczu Bruno Lage trafił na swoich dawnych rywali z czasów prowadzenia Benfiki, a więc Bragę. No i ten mecz kończy się rezultatem 1-0, a więc drugi mecz i drugie zwycięstwo Lyonu. Tym razem bramkę strzelił nowy nabytek Vargas. W ostatnim spotkaniu turnieju przedsezonowego Lyon stanął naprzeciwko FC Porto, tym razem jednak nie udało się podtrzymać zwycięskiej pasy. Porto wygrywa 2-1 po dwóch golach Pepe, choć to Lyon po golu LACAZETTE prowadził w tym spotkaniu 1-0. Okno transferowe to oczywiście nie tylko wzmocnienia, ale także pożegnania z niektórymi zawodnikami. W przypadku tych najmłodszych zdecydowałem się w dużej mierze na wypożyczenia. Jeśli któremuś z nich uda się nieco rozwinąć w miejscu, w którym będzie mieć większe szanse na grę, w przyszłości pozwoli nam na zarobienie nieco gotówki, tak potrzebnej przecież do ligowej rywalizacji z PSG. Wspomniałem wcześniej o realizmie, którego zachowanie będzie dla mnie priorytetem w tej serii, a zatem przygotowałem sobie całkiem sporą listę zawodników, oczywiście z odwzorowanymi twarzami w grze, którzy mogliby potencjalnie dołączyć do Lyonu. Wśród nich jest kilku Brazylijczyków, którzy historycznie znakomicie odnajdywali się w ekipie ze stolicy Rodanu. Jest oczywiście kilku młodych Francuzów, a także zawodnicy z Afryki. W przypadku piłkarzy z innych klubów Ligue 1 musimy liczyć się oczywiście z ogromną konkurencją ze strony Paryżan, z którymi zapewne nie będziemy w stanie konkurować w przypadku, gdyby oni także zainteresowali się jednym z naszych potencjalnych wzmocnień. W ten oto sposób dobrnęliśmy do dnia 6 sierpnia, kiedy to ma miejsce pierwsza kolejka Ligue 1, w której Lyon zmierzy się z Lorient. Na konferencji Bruno Lage wspominał m.in. o znakomitym początku tego sezonu, dobrym występie na turnieju przedsezonowym, no ale oczywiście to wszystko odchodzi w niepamięć i teraz skupiamy się w całości na lidze francuskiej, zwłaszcza w tym sezonie, gdzie oprócz francuskiej ligi nie będziemy mieli żadnych innych istotnych rozgrywek. Jest oczywiście jeszcze Puchar Francji, no ale to traktujemy raczej jako trofeum poboczne, a naszym głównym celem będzie awans do europejskich pucharów. Chociaż na pierwszą kolejkę nowego sezonu Ligue 1 Lyon musiał udać się w naprawdę daleką podróż na zachodnią część Francji, do Bretanii, do miasta Lorient, to jednak blask zachodzącego słońca i komplet kibiców na trybunach z pewnością wynagrodził piłkarzom tę podróż. Na naszych ekranach nowy kapitan Olympique'u Lyon, Alexandre LACAZETTE, wyprowadzający swoich kolegów na murawę stadionu w Lorient, pełny nadziei na lepszy sezon od tego poprzedniego, w którym Lyon zajął dopiero 8. miejsce. Tymczasem Lyon w wyjściowym ustawieniu 4-3-3 w bramce Anthony Lopes, obrona Tagliafico, Danso, Boateng i Gusto. Linię pomocy tworzyć będzie tercet Caqueret, Tolisso i Aouar, a odpowiedzialni za zdobywanie goli będą Toko Ekambi, LACAZETTE i najnowszy nabytek klubu z Lyonu, a zatem Ruben Vargas.
Jeszcze ostatnie pokrzyki motywacyjne, ostatnie ustalenia taktyczne i za chwilę arbiter tego spotkania da znać do rozpoczęcia gry. Na naszych ekranach Anthony Lopes, z pewnością postać ikoniczna dla Lyonu, bramkarz, który od początku swojej kariery jest wierny klubowi właśnie ze stolicy Rodanu. No a my tymczasem widzimy jeszcze Alexandre LACAZETTE. Czy to będzie wreszcie taki sezon, jak miał tutaj kilka lat temu, kiedy strzelał w barwach Lyonu ponad 20 goli w sezonie? Przekonamy się już niedługo. Przenosimy się już do 18 minuty spotkania. Próba ataku ekipy gospodarzy. Mofi zagrywa na skrzydło. Tam Legoff traci jednak piłkę. Fantastyczny wślizg Danso. Tutaj Danso po raz drugi odbiera piłkę rywalowi. Zagrywa szybko do Vargasa. Ten ma mnóstwo miejsca na prawej stronie. Wypuszcza sobie piłkę. Rywale nie są w stanie go dogonić. Szybkie dośrodkowanie. Szansa Toko Ekambi, ale znakomite wyjście Wogo. Skrócił kąt szwajcarski bramkarz. No i ostatecznie Lyon cały czas remisuje z Lorient 0-0. W 25 minucie napór Lyonu trwa w najlepsze, piłka do Toko Ekambiego, tutaj próba odbiorów ślizgiem obrońcy Lorient, jednak nieudana zagranie do Lacazette'a i mamy pierwszą bramkę w tym sezonie. Nie kto inny jak nowy kapitan, nowy nabytek, nowy stary piłkarz Lyonu, bo to przecież w barwach tego właśnie klubu on wypłynął na szerokie wody, stąd trafił później do Arsenalu, a teraz po latach wraca przywrócić blask klubowi ze stolicy Rodanu. Znakomite przyjęcie, pewny strzał po długim słupku, no i Mvogo nie miał tutaj żadnych szans, aby skutecznie interweniować. Zadowolony Bruno Lage, a więc dobrze, dobrze rozpoczyna się ten sezon dla drużyny Olympique Lyon. LACAZETTE świętujący tutaj jeszcze bramkę. No i mamy 1-0, 27 minuta. No i zobaczymy, jak w dalszej części tego spotkania poradzą sobie jedni i drudzy. Tutaj LACAZETTE, fantastyczne podanie do Aouara. Aouar pędzi sam na sam z Mvogo, uderza, broni po raz kolejny w tak doskonałej sytuacji bramkarz drużyny z Lorient, dobitka jednak nieudana, no i wciąż tylko 1-0. No ale tutaj kolejna kontra Lyonu, Aouar wypuszcza LACAZETTE'a, ten jest tutaj kompletnie osamotniony, ma jeszcze Toko Ekambiego, ale LACAZETTE pewny siebie po pierwszym trafieniu, dokłada gola numer 2, 2-0 dla Olympique'u Lyon, a zatem już przed przerwą Lyon prawdopodobnie rozstrzyga losy tego spotkania. Dwie bramki LACAZETTE'a w pierwszym spotkaniu tego sezonu, no i z pewnością daje tutaj znaka, że on w tym sezonie będzie chciał się bić o koronę Króla Strzelców, że będzie tutaj podstawowym napastnikiem ekipy Olimpijczyków, pomimo tego, że na ławce siedzi oczywiście Moussa Dembele, który również chciałby tutaj występować w podstawowym składzie. Przenosimy się do 45 minuty. Raz jeszcze Lyon, piłka do Vargasa na prawą stronę. Vargas mknie po skrzydle, tutaj jeszcze próba dryblingu, jest dośrodkowanie, tam Corentin Tolisso uderza, no ale po raz kolejny skutecznie Mvogo i trzeba sobie powiedzieć, że Lyon naprawdę znakomicie dysponowany w pierwszej połowie. Do przerwy mamy prowadzenie 2-0, ale to prowadzenie mogło być znacznie wyższe, gdyby nie heroiczna postawa bramkarza Lorient.
A zatem po dwóch trafieniach Aleksandra Lacazette w 27 oraz 39 minucie Lyon do przerwy 2, Lorient 0. Rzut oka jeszcze na statystyki, które potwierdzają tylko, że ekipa gości ma tutaj zdecydowaną przewagę. Można powiedzieć, że dominują na boisku. No a my przenosimy się już do drugiej połowy. Tutaj Caqueret fantastycznym podaniem wypuszcza Karla Toko Ekambiego. Karl Toko Ekambi, próba dośrodkowania, piłka jednak wybita, no ale zbierają tam znakomicie Tolisso. Tolisso, udana przebitka, piłka trafia do Jeffa René Adelaide, ten uderza. No i Mvogo, mam wrażenie, że chyba mógł się tutaj lepiej zachować, choć jak za chwilę zobaczymy w powtórce, powodem takiej nieco spóźnionej interwencji szwajcarskiego golkipera był rykoszet. Piłka po drodze otarła się o nogę jednego z obrońców Lorient, no i w tej chwili chyba z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy już powiedzieć, że to spotkanie zostało właśnie rozstrzygnięte. Widzimy Jeff René Adelaide, szanse na gola były niewielkie, zdecydował się jednak na uderzenie. Piłka gdzieś tam po kolanie jednego z obrońców Lorient, no i trafia do siatki obok bezradnego Mvogo. A my jesteśmy już w 63 minucie spotkania. Tutaj szybko rozegrany aut w pobliżu pola karnego Lyonu. Lego wpada w pole karne i tam faulowany przez Gusto. Nieodpowiedzialne zachowanie młodego bocznego obrońcy Lyonu. No i sędzia nie miał wyboru, musiał podyktować jedenastkę. Tutaj jeszcze powtórka, nieudany, spóźniony wślizg, piłka już tak naprawdę została dośrodkowana w pole karne, a Gusto dopiero sunął tym wślizgiem po murawie. No i do piłki ustawionej na 11 metrze podejdzie napastnik Lorient Moffi. Moffi czy Antony Lopez? Lopez w przeszłości bronił już rzuty karne, ale Moffi zaprezentował tutaj stoicki spokój i fantastyczną wcinką zdobywa gola. Gola chyba tylko na otarcie łez dla Lorient, bo wynik na tablicy rezultatów wskazuje 1-3. Lyon w dalszym ciągu, pomimo tego rzutu karnego, zdecydowanie przeważał na boisku i to gracze podopieczni Bruno Lage'a byli drużyną lepszą. Nie odbierajmy tutaj oczywiście zasług Moffiemu, który co prawda przy wyniku, można by rzec, już rozstrzygniętym, ale jednak zdecydował się na panenkę, no do tego z pewnością zawsze trzeba mieć spore zaufanie do własnych umiejętności. Lyon w dalszym ciągu w natarciu, 71 minuta, René Adelaide zagrywa do Lacazette'a, ten podaje do Caquereta, fantastyczne przyjęcie, uderzenie Caquereta, no ale Mvogo po raz kolejny, no gdyby nie Mvogo, ten wynik mógłby być tutaj naprawdę dużo, dużo wyższy. A w 76 minucie kolejny raz znakomicie rozgrywają piłkę gracze Lyonu. Tagliafico popisał się fantastyczną sztuczką techniczną, uderzenie i po raz kolejny Mvogo. To już chyba szósta albo siódma tak dobra interwencja szwajcarskiego bramkarza w tym spotkaniu. No zatem pomimo wpuszczenia 3 goli, on tak czy inaczej myślę, że może tutaj ubiegać się o miano najlepszego gracza gospodarzy w tym spotkaniu.
W 77 minucie potrójna zmiana, Moussa Dembele, Romain Faivre oraz Mateus Tete pojawili się na boisku. Plac gry opuścił m.in. zdobywca dwóch goli w tym spotkaniu Alexandre LACAZETTE. No a Lyon dalej nie spuszczał z tempa. René Adelaide uderzenie z daleka, tym razem Wogo jednak nie miał najmniejszych problemów z obroną tego spotkania. No i widzimy, że mecz zakończył się rezultatem 3-1. Lyon pewnie zwycięża po dwóch golach LACAZETTE. No i znakomity początek sezonu, wyjazdowe 3 punkty, z pewnością ważne dla Bruno Lage'a i dla jego podopiecznych. Spadł kamień z serca po tym, jak w poprzednim sezonie Lyon zajął dopiero 8. miejsce. Tak naprawdę nie wiadomo było, jak rozpoczną się te rozgrywki, no ale rozpoczynają się one fantastycznie. Dwie próby Alexandra Lacazette'a, dwa gole, no i z pewnością to on był bohaterem dzisiejszego popołudnia. Widzimy jeszcze podsumowanie, dwie bramki LACAZETTE'a, gol René Adelaide'a w odpowiedzi Moffi z rzutu karnego, a zatem Lyon wywozi z Lorient 3 punkty. W drugiej kolejce czekał nas mecz z FC Nantes, a zatem ekipą, która w ostatnich latach coraz lepiej spisuje się w ligę. Tym razem Lyon po raz pierwszy w tym sezonie zaprezentuje się przed własną publicznością na Groupama Stadium w Lyonie. Pogoda znacznie gorsza niż w pierwszej kolejce podczas meczu z Lorient, tym razem rzęsisty deszcz, no ale Lyon po udanym starcie tych rozgrywek z pewnością z dużymi nadziejami na to, że uda się kontynuować świetną passę. Trener Bruno Lage zdecydował się nie zmieniać zwycięskiego składu, a zatem Lyon ponownie w ustawieniu 4-3-3 w bramce Lopez, w obronie Tagliafico, Danso, Boateng i Gusto. Pomoc to Maxence Caqueret, Corentin Tolisso oraz Houssem Aouar, a w ataku ta sama trójka, która wybiegła na boisko w Lorient: Karl Toko Ekambi, Alexandre LACAZETTE oraz Ruben Vargas. Ruben Vargas bardzo dobrze pokazał się w debiucie. Fachowcy ocenili jego występ naprawdę, naprawdę pozytywnie. Szalał tam po skrzydle, robił dużo zamieszania, no ale oczywiście zawodnikiem meczu został wybrany Alexandre LACAZETTE. Tymczasem my przechodzimy już do spotkania z Nantes. 26 minuta, piłka na prawej stronie, Gusto zagrywa do Tolisso, ten decyduje się na strzał z dystansu i piłka wpada obok Lafonta. No i to jest kolejna taka bramka, przy której mamy wrażenie, że bramkarz drużyny przeciwnej zachował się nie najlepiej. No ale za chwilę zobaczymy w powtórce, że ta interwencja naprawdę nie należała do najprostszych, ponieważ był on zasłonięty przez jednego ze swoich obrońców, który w ostatniej chwili uchylił się przed strzałem. Tam jeszcze gdzieś Alexandre LACAZETTE w pobliżu, a zatem można powiedzieć, że ponownie przyczynił się w pewnym stopniu do zdobycia gola. Widzimy, w ostatniej chwili schylił się LACAZETTE, no i Alban Lafont, jeden z bardziej utalentowanych bramkarzy we Francji, tym razem skapitulował. No, z pewnością też niełatwe warunki atmosferyczne dla bramkarza, piłka szybka, ona gdzieś tam opadająca, za zasłony. No i Corentin Tolisso cieszy się z pierwszej bramki w tym sezonie. Lyon 1, Nantes 0. Ponownie 27 minuta, zdaje się, że w pierwszej kolejce również w tej właśnie minucie Lyon zdobył pierwszego gola. No ale Lyon dalej w natarciu. Teraz Alexandre LACAZETTE, 36 minuta spotkania. Drugi gol i trzecia bramka nowego kapitana Lyonu w tym sezonie. Fantastyczna radość tutaj, podbiegł do niego od razu Vargas, Aouar. Widać, że chemia w zespole jest fantastyczna. No a my mamy tutaj powtórkę dzięki systemowi Hypermotion. Alexandre LACAZETTE, 15 metrów do bramki, strzał wewnętrzną częścią stopy. No i Lafont po raz drugi tego wieczoru musi skapitulować. A zatem Lyon znowu już do przerwy wychodzi na dwubramkowe prowadzenie. No i z pewnością Bruno Lage może być bardzo zadowolony z postawy swoich zawodników. No ale Lyon nie odpuszczał. Tutaj 48 już minuta pierwszej połowy, doliczony czas gry. Nieudane dośrodkowanie Vargasa, piłkę przejmuje jednak Toko Ekambi, dośrodkowuje, jest tutaj LACAZETTE, cóż to była za próba! Alexandre LACAZETTE przewrotką próbował pokonać Lafonta, no i tylko fantastyczna interwencja francuskiego golkipera zatrzymała to uderzenie snajpera Lyonu. No mielibyśmy tutaj z pewnością bramkę kolejki, a być może tutaj murowanego kandydata także do bramki sezonu. W 53 minucie spotkania no doszło jednak do głosu, piłka na prawe skrzydło, tutaj znakomite podanie do Mohameda, Mohamed przyjęciem stanął oko w oko z Antony Lopezem, no i pewnym strzałem po długim słupku pokonuje portugalskiego bramkarza, a więc Lyon po raz kolejny ma dużą przewagę, strzela szybko dwie bramki. No ale z pewnością Bruno Lage musi mieć gdzieś z tyłu głowy, że to jest drugi mecz, no i drugi, w którym już nie uda się zachować czystego konta, no a wynik jest 2-1, a zatem wiele może się jeszcze tutaj tego wieczoru w Lyonie wydarzyć. Świetne podanie, znakomite przyjęcie Mohameda, no i strzał wewnętrzną częścią stopy, piłka gdzieś pod pachą Anthony'ego Lopeza wpada do bramki Olimpijczyków. Ogromna radość napastnika Nantes. No i nie wszystko tutaj jeszcze dla gości stracone, no ale więcej bramek w tym spotkaniu już nie oglądaliśmy. 94 minuta, ostatni gwizdek sędziego. No i Lyon w drugiej kolejce odnosi drugie zwycięstwo, a zatem 6 punktów. No i melduje się w górnej części tabeli Ligue 1. Kolejny dobry występ Olimpijczyków. Mieli zdecydowaną przewagę, choć wynik może nie do końca to oddaje. Bramka Corentin Tolisso w pierwszej połowie w 27 minucie z pewnością ustawiła nieco to spotkanie. Później trafienie dołożył niezawodny w tym sezonie Alexandre LACAZETTE. No i jeżeli podtrzyma taką formę w kolejnych spotkaniach, no to z pewnością może to być naprawdę ekscytujący sezon dla fanów olimpijczyków. Na konferencji pomeczowej Bruno Lage wspominał m.in. o tym, że jest bardzo zadowolony z gry swoich podopiecznych, że cieszy go to, jak znakomicie wszedł w ten sezon Alexandre LACAZETTE.
No ale oczywiście jego uwadze nie umknęło także to, że to jest kolejny mecz, w którym Lyon traci bramkę. Przypomnijmy, że przed sezonem, w ostatnim meczu Pucharu przedsezonowego stracone dwie bramki z Porto, następnie na inaugurację Ligę gola strzeliło im Lorient, no a teraz trafia także Nantes, zatem gdzieś tam z tyłu w tej obronie z pewnością można jeszcze co nieco poprawić. Nie zmienia to jednak faktu, że Bruno Lage bardzo zadowolony z postawy swoich chłopaków. 6 punktów to był cel minimum na te spotkania, na te dwa pierwsze mecze, no i ten cel został zrealizowany. Już po meczu widzimy, że wpłynęła do nas bardzo ciekawa oferta z Realu Madryt. 32 miliony euro proponuje klub z Madrytu za ściągnięcie Musy Dembele, który na początku sezonu jest tylko rezerwowym napastnikiem Lyonu. A zatem Bruno Lage chętnie przysiadł do rozmów negocjacyjnych z Carlo Ancelottim. No, nie chciał jednak tanio puszczać swojego napastnika, zatem propozycja z Lyonu była jednoznaczna. Albo płacicie 47 milionów euro, albo nie mamy o czym rozmawiać. Dla Carlo Ancelottiego ta kwota okazała się jednak być zbyt wysoka. Cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek mojej nowej serii. Jeżeli jesteście ciekawi, jak Bruno Lage poradzi sobie w kolejnych spotkaniach na stanowisku trenera Lyonu, to zapraszam do subskrypcji, zostawienia lajka, komentarza i oczywiście oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!